Pakujemy się, to już ten czas! Przygotowaliśmy wszystkie pudła, zaraz je zabieramy. Pakujemy się, bo wyjeżdżamy!
Ja już się nie mogę doczekać.
Cała ekipa Smilandia wyjeżdża i przeprowadzamy się do
Wyjeżdżamy.
Tak jest!
Dubaju!
Dubaj!
Dubaj! Aha, aha.
Do Dubaju przeprowadzamy się, słuchajcie, będziemy tam na chwilę mieszkać i tyle, ile nam pieniędzy wystarczy, bo to drogie jest.
Dubaj. <laughs>
<laughs>
Drogo,
Damy
Także...
Ale mamy
radę.
drogo.
trochę kasy.
Także pakujemy tutaj, wielkie mamy pudła, bierzemy je i dajemy do auta. Wszystko pakujemy do auta. E, zaraz, zaraz. Shiba? Nie!
Shiba, co jest?
<laughs> Shiba, nie no.
Shiba!
Ej, Shiba też się spakował. X D, no nie wierzę.
Shiba.
Shiba! Nie, ja cię kręcę. On wziął se kaczuszkę normalnie, ty, i parasolkę do Dubaju jeszcze.
I okularki!
Ojeju.
Shiba, o ja, ale...
Ej, SmileSlow.
Shiba, ale nie możemy piesków, bo...
Shiba chyba nie jedzie przecież z nami.
Ej, ej właśnie, bo słuchajcie, my będziemy lecieć samolotem, a samolotem psy nie
No właśnie.
No
mogą.
Nie,
właśnie, to jest za długa
Shibuś, nie
Shiba.
podróż.
możesz jechać z nami.
O,
Tak, nie przejmuj się, Shiba. Kiedyś cię zabierzemy.
nie mogą, nie mogą, nie mogą, psy nie mogą, do Dubaju nie mogą, tam jest gorąco, tam samolotem się leci, my mu nie mamy klatki, e, będą duże problemy, nie możemy, Shiba.
Shibuś, nie możesz z nami
Tak.
Musisz zostać.
jechać.
Może kiedyś będą
Przepraszamy.
Musisz pilnować naszej wioski.
samoloty dla piesków.
Nie możemy.
Ktoś musi pilnować wioski, Shiba.
No właśnie, Shiba.
Shiba, Shiba, nie możemy, nie możemy cię zabrać, przepraszamy, kiedy indziej, do innego kraju, ale do Dubaju.
Ej, on się chyba na nas obraził.
Ojej, on smutny
No.
O,
Nie.
jest, piszczy, ej, idzie!
o. Shiba, no
Poszedł.
Ale się wkurzył.
co ty?
Shiba się wkurzył, zamknął drzwi! I tam warczy, ej, słyszycie, on coś warczy.
Ale walnął drzwiami.
War...
Ale się wkurzył na nas.
Warczy teraz. <gasps> On się wkurzył, Shiba.
O, o.
O, o.
O nie, ale nie możemy biednego pieska wziąć. Nie, no do Dubaju nie, tam jest za gorąco, tam jest słońce.
Ale Shiba by tam się męczył.
On tam by męczył, ten piesek by nie chodził, nie, nie
No właśnie.
To
Shiba nie
możemy.
prawda.
rozumie.
Shibę, Shibę weźmiemy na drugie wakacje. Słuchajcie, obiecujemy. Weź, napiszcie w komentarzu, gdzie mamy wziąć Shibę, do jakiego kraju. Napiszcie nam, może do, Niemie, do Niemiec, może do Francji, może do Brazylii, może do Hiszpanii, może do Grecji wziąć, może do Egiptu, albo
Gdzieś bliżej trochę może.
O, tak.
do, jak, w sensie do jakiegoś innego kraju. Napiszcie w komentarzu, widzowie, gdzie mamy zabrać, yy, a może w góry, może w Karpaty,
O, w góry właśnie.
O, w góry
może do...
O, do
Może do Krakowa,
byśmy się wspinali.
Zakopanego.
do Krakowa, do Warszawy, albo może gdzie mieszkacie, widzowie, może, może do gór, albo gdzie, Majki, gdzie ty mieszkasz, może do Śląska, czy gdzie?
Do Poznania, do,
No.
Ja mieszkam przy Giewoncie,
nie wiem.
O.
to wiadomo jakie miasto. Hihi.
No to, no to piszcie komentarz. Dobra, a teraz się pakujemy!
Tak jest!
Bierzcie te kartony
Pakujemy!
Dobra, okej, ja tutaj pakuję, patrzcie, SmileSlow Team pakujemy, woreczek pakujemy do środka, zamykamy i patrzcie, pół,
wszystkie.
O, ja wziąłem, proszę bardzo, tutaj e, samoopalacz taki.
zamknięte. Tutaj dajemy SmileSlow Team, dobra, okej, samoopalacz, patrzcie, mamy tutaj, będziemy się kremować.
O, tutaj jest wszystko.
Samo patrz, jak jest tam takie słońce.
O, to jest... A, no tak, to jest krem, to jest krem, to jest krem.
Pokremujecie, pokremujecie, pokremujecie.
Ej, co jest?
Co ty?
Ej, ej, nie kremuj mnie,
<laughs> Kremuję.
SmileSlow, co
SmileSlow.
No.
Kremuję was, kremuję.
Le.
Oj, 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 ubrudziłem. Oj, ups.
O,
Yy.
O, plecak biorę.
wszystko jest ubrudzone, no.
Dobra, Niko też pokremuje.
E, no mnie nie, ja nie, ja nie chcę.
Ale, ale musimy się pokremować, bo tam będzie gorąco.
Ale jeszcze nie jesteśmy w Dubaju
Tak.
Dobra, e, dajemy teraz tutaj, pakujemy SmileSlow Team, piórnik
przecież.
Wszystko zapakujmy.
pakuję, biorę swoje rzeczy. E, wezmę też notes, też SmileSlow Team, weźmiemy też tutaj, zapakujemy Smilandię, tutaj naszą plakat.
Tak, tu zapakowane.
O, kto pamięta Liwię, bo jeszcze była Liwia, Smilandia i Sebek był, oni może wrócą, ale nikomu nie mówcie. E, bierzemy też poduszkę Shibę, o tu Shiba tutaj nam poleci poduszka.
Zapakowaliście parówki?
Zamykamy, czekaj, pyk, okej, zamykam jedno, czekaj, muszę zamknąć.
Parówki?
O, dobra, zamknęło się drugie, zamykam, czekaj.
Ale dużo spakowałeś, SmileSlow.
Poczekaj, czekaj, czekaj, muszę dać tutaj kod. O, zamykam jedno, zamykam drugie, zamykam trzecie. O, zamknięte.
Wszystko będzie gotowe.
No i rzeczy są spakowane tutaj w szufladkach. I teraz też te szufladki bierzemy i pakujemy do auta. Dawajcie, wszystko pakujemy.
Ja już tutaj wszystko sobie
Zabieramy wszystko.
Pakujemy!
wpakowałam, dawajcie, bierzemy.
Mamy rzeczy, więc pakujemy się i wchodzimy do autka. Jedziemy, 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 jedziemy.
Jedziemy!
Prowadź, SmileSlow, jedziemy!
Wchodzimy, wchodzimy tutaj, czekaj, czekaj, ja wezmę, okej.
O, ja prowadzę? Nie, ja nie chcę.
Dobra, ja prowadzę, ja prowadzę i, i jedziemy. A czekajcie, jeszcze Patty, Patty jeszcze,
Na lotnisko!
O, Patty, Patty!
Patty jeszcze. Ej,
Zapomnieliśmy o Patty.
Szybko, Patty!
dobra, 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 już zakręcam. Lumi, gdzie ty wychodzisz? Dawajcie, siadajcie. Jedziemy, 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 jedziemy po Patty.
Patty, wychodź,
Do domku po
Jeszcze Patty
Patty,
Patty.
zabieramy.
Patty!
wyłaź!
Moją dziewczynę właśnie zapomniałem.
Odjeżdżamy już, dawaj do nas, dawaj!
Patty, Patty, szybko, Patty, ile będziesz
Halo,
To ona
się tam pakowała?
Patty, dawaj do nas.
zaspała?
No nie, no,
Dawaj!
A może ona
Zaraz samolot
Patty!
zapomniała?
mamy!
Patty zawsze zasypia.
Dawajcie, bo samolot mamy, musimy się pospieszyć. Patty, no wyprowadzamy się, chodź, przeprowadzka jest, no nie wytrzymam.
Patty, spóźnijmy się, let's go, dawaj do nas!
Patty, poważnie.
Ej, a kto ma bilety do, do samolotu?
Ja mam bilety, ja mam wszystko, ja mam wszy-
Wszystkie masz
A, dobra, SmileSlow.
wszystko.
bilety?
A paszport?
Dobra, ale czekaj.
Dobra, ja mam.
Weź zapukaj jej do drzwi!
Ej. Patty, no czekaj, zapukam. Patty, poważnie, czekaj, czekaj, za, bez, o, dobra. Patty, halo, dzwonię, no dawaj, wychodź, że ile mamy czasu
Patty! Patty, wychodź no!
Halo, o jest, Patty, chodź!
czekać. No, o, wychodzi, dobra, wreszcie,
Patty, no w
Patty.
chodź, no.
końcu jesteś.
Dawaj, wchodź i jedziemy.
Ja nie mogę.
Dobra, jedziemy, wszyscy są? Wszyscy są?
Tak jest!
Tak jest!
Jesteśmy, let's go!
Jedziemy! Jedziemy na lotnisko! Woohoo! O, już zbliżamy się do lotniska! Tutaj jest lotnisko!
Dojeżdżamy!
Lotnisko, lotnisko tutaj jest. I tu do lotniska właśnie przyjechaliśmy, dlatego że będziemy lecieć samolotem. Ten Dubaj jest bardzo daleko, tam jest ponad pięć tysięcy kilometrów i tutaj przyjeżdżamy. O, już jedno autko
Ale
A ile czasu tam
stoi.
dużo.
się leci?
Dobra, leci, będziemy lecieć sześć godzin, będziemy lecieć.
Ile?
sześć go...
To tak długo?
Sześć godzin?
Sześć godzin?
sześć godzin, no, duż, długo jest.
To my potrzebujemy przekąsek jakiś.
Dobra, pipkanie, bierzemy te rzeczy i teraz musimy tutaj sprawdzić nasze rzeczy, czy SmileSlow Team tutaj przepipkamy. Dobra, okej, pipkamy, jest, dobra, wszystko elegancko wchodzimy.
Przeszło kontrolę, jest dobrze.
No, przechodzimy kontrolę.
Też przechodzę.
Każdy z nas musi przejść kontrolę. Majki, wchodź tutaj z rzeczami.
Majki, dawaj.
E, dobra, ja się trochę...
A te rzeczy też są na moim sklepie, pamiętajcie.
O, o, o.
SmileSlow Team, piórniki, zobaczcie. I tak samo worki i wiele więcej jest na moim sklepie SmileSlow Team. Link w opisie. E, dobra, a teraz idziemy przez kolejne.
Mi się chyba młotek nie przyda, prawda? To ja go tu zostawię.
Ej, weź ten młotek wyrzuć, co ty masz za młotek?
Majki, nie można takich rzeczy
Schowaj
I, Jeszcze mam coś takiego.
O nie. Tego nie bierz, nie bierz, wyrzuć
Wyrzuć to!
Wyrzucaj to wszystko, wyrzucaj!
to. Wyrzuć, idź na dwór, wyrzuć to, wyrzuć na dworze.
E, dobra, dobra, okej, okej, już wyrzucam tutaj.
No nie,
Pyk.
Nie no, nie przeszlibyśmy kontroli przez Majkiego.
nie można takich rzeczy, no wyrzucił, dobra. Nie można takich rzeczy do samolotu.
Myślałem, że można, przepraszam.
Nie. Dobra, idziemy, idziemy, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj musimy te rzeczy wyłożyć. O, tu jakiś czarny pan stoi. Czekaj, dajemy tutaj, tutaj, o.
Dajemy, o, ty, a ty nie jedź tam!
<laughs> Ja jadę. Ja jadę się zeskanować.
SmileSlow, ty nie jedź!
Czekaj, rzeczy wyrzucamy. Plecak wyrzucamy. Tutaj do środka musicie wrzucić. Tutaj wyrzucajcie, wyrzucajcie tutaj.
Dobra, też rzucam, też
Dobra.
Okej, okej. I to się skanuje, patrzcie, jedzie teraz, widzicie?
rzucam pudełko moje.
To wszystko się skanuje i teraz dojeżdża i będziemy mogli to wziąć tutaj. O, skanuje się, rzeczy wszystkie się skanują.
Dobra.
Fajne, dobra, ubrania bierzemy.
Ja też wyrzucam swoje rzeczy teraz.
Dobra.
To jest, co, co to jest?
I idziemy, chodźcie.
Ej, to moje!
A, okej.
Oddawaj!
Ej, co to jest? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy i Coca-Cola jeszcze sobie weźmy na drogę.
Ej, to moje spodenki.
Dobra, idziemy, chodźcie.
Mmm, mniam, mniam.
I na górę, do samolotu dawajcie.
Idziemy, patrzcie, już nas wciągają takie pasy, mamy przyspieszające, wchodzimy i jest samolot, czeka samolot, patrzcie.
Jupi!
Mamy duży samolot, wielki samolot, polecimy nim do Dubaju, przeprowadzamy
Ale duży.
Do
Tak jest!
się!
Szybko, wsiadamy, kto
Dubaju!
Przeprowadzamy się do Dubaju, wchodzimy do
pierwszy?
Dubaj!
samolotu, wskakujcie. Usiądźcie sobie wygodnie, o, Majki sobie usiadł fajnie, elegancko.
Tak, mam widok tutaj normalnie.
O, Niko też sobie, o, Lumi sobie tutaj usiada z tyłu, fajnie, okej, i każdy wybiera sobie swoje miejsce, gdzie chce, na przykład, e, o, Lumi poszła na przód, u.
Ja też już siedzę.
O, ja chcę być tutaj, żeby wszystko dobrze widzieć.
Dobra, Lumi jest na przodzie, e, Majki jest po lewej, Niko, a gdzie jest Patty? Patty, gdzie jesteś? E, gdzie jest Patty? Czekaj, tutaj, u, tutaj nie ma, czekaj, może z przodu?
Patty gdzieś z tyłu siedzi?
Może poszła do toalety, bo chyba jej się chciało.
Patty, Patty kieruje co?
A.
Patty, ja będę
Co?
Patty jest pilotem?
kierował, Patty kieruje! Dobra, czekaj, też siadam, też siadam tutaj.
Nie wierzę w to.
Te, też siadę, czekaj, też, też tu, ale, ale zaraz, zaraz. Siadłem, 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 siadłem. Okej, jesteśmy, jesteśmy w środku, dobra, no to startujemy! Lecimy do góry! Woohoo!
Juhu! Let's go, dawajcie!
Lecimy wysoko do góry!
Ale wysoko!
Ale super, patrzcie, wlatujemy w chmury, wlatujemy w chmury!
Lecimy!
Lecimy, proszę państwa, wielkim samolotem do Dubaju!
Let's go!
Lecimy do Dubaju, Dubaju!
Tak jest, Dubaj!
Zaraz się widzimy, jak dolecimy. Tutaj, o, ja siedzę i kieruję. Patty poszła na tyły, a patrzcie, to ja teraz tutaj kieruję tym samolotem, to ja tutaj teraz będę wszystko kierował. Dobra, okej, lecimy, lecimy do góry. Teraz musimy tutaj przelecieć, dobra, i...
Tylko dobrze kieruj, SmileSlow.
Okej, ja kieruję dobrze, kieruję dobrze, dobra. Teraz prosto, cały czas prosto, musimy lecieć cały czas prosto. I przylecieliśmy, jesteśmy w Dubaju!
Nareszcie!
Uhu! Wychodzimy ze samolotu i dolecieliśmy do wielkiego Dubaju.
Juhu!
Już tam są, patrzcie, w oddali bardzo wysoki budynek.
Jakie wielkie!
To są największe budynki, palmy, bardzo mocne słoneczko, które grzeje, patrzcie,
Ogromne!
Jak tu jest gorąco!
ale gorąco. Ho, ho, ho! Nie to, co teraz w, normalnie w Polsce zima jest, a tutaj w Dubaju jest
Oho.
Śnieg i zaspy!
lato!
<laughs>
<laughs> Nie ma, nie ma tu śniegu w ogóle, dlatego że tu jest pustynia i jedziemy do Dubaju, przyjaciele, przeprowadzamy się!
Tak, a tu słoneczko.
Let's go!
Tak Jest!
Nowe
Juhu!
Przeprowadzamy się wszyscy,
Dubaj!
życie!
cała ekipa z Smilandii w Dubaju pierwszy raz. Uuu, tu gdzieś powi- powinien być samochód tutaj, ja, ja zamówiłem samochód, gdzieś tutaj powinien być.
Tak jest, Dubaj!
O, już jest przewodnik, ale my przewodnika nie potrzebujemy.
Taksówka jest gdzieś.
Patrzcie, tu jest taki przewodnik, o, tu jest szejk jakiś, uuu.
Ej, ktoś przyjechał tą furą!
Dzień dobry, welcome, welcome, welcome. Oni mówią po arabsku, po angielsku. <laughs> Jest samochód?
Tak, rzeczywiście.
O, jest.
Jest fura!
Ej, jest samochodzik!
O, dobra, przyjechał. Okej, samochód się pojawił, dlatego że ja zamówiłem samochód za pieniądze. Patrzcie, mamy tutaj prawdziwe pieniążki i my musimy płacić, bo to nie jest za darmo. Tu nie ma nic za darmo, to jest bardzo bogaty kraj i musimy za wszystko płacić.
Trzeba mieć dużo kasy
Tak, dużo
Płacić, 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 no.
tutaj.
kasy.
No ale my jesteśmy bogaci, więc możemy. <laughs> Wsiadamy, wsiadamy, uruchamiamy autko i uwaga, patrzcie, mamy tableta.
Oczywiście, że tak, bawimy się w Dubaju.
Wsiadamy wszyscy do auta i jedziemy do centrum. Woohoo!
Jedziemy!
Dawaj,
Juhu! Ej, ale uważaj, uważaj!
O nie!
O, o nie!
O, o, e, ups, e, przepraszam. E.
Co to było?
Wywaliłeś w automaty, SmileSlow.
O nie, walnąłem tutaj w maszynę i się rozwaliła, przepraszam.
Nie, no
Kieruj lepiej!
Ej, ten
gratulacje!
O, odbudowali.
samochód... O, ten samochód tak szybko jedzie. On jest naprawdę szybki, trzeba uważać. Uuu.
Tak, to jest szybsze auto.
Trzeba być ostrożnym.
Dobra, przyjaciele, wsiadajcie i jedziemy do centrum. Jedziemy do największych budynków. Dobra, startujemy. Patrz, jak to szybko zasuwa w ogóle.
Dawajcie, jedziemy, let's
I, i teraz tutaj skręcamy w lewo.
Tylko uważaj, jak jedziesz!
go!
Czekaj, wow, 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 ale walnąłem, o nie.
Wow, wow,
<laughs>
Ostrożnie!
wow, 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 wow!
O, o, walnąłem w
Jak my
Co jest?
ten. O nie, w kosz rozwaliłem.
jedziemy?
Ups, przepraszam.
Co ty robisz?
O nie, kops, ko,
O.
Za szybkie to auto.
koszyk. <laughs> Przepraszam.
Ile ono ma koni?
E, prawie przejechałeś tego ziomka!
Bo to jest, bo to jest elektryczne, dlatego tak szybko się jedzie. E, a gdzie ja tu wjechałem?
Aha.
Wow, <laughs> co się dzieje?
<laughs> Ej, czekaj, gdzie tu jest skręt, bo ja nie wiem, którędy tu się jedzie.
Co jest tutaj?
Tu w prawo
Do
Ty musisz na
chyba?
centrum miasta.
autostradę!
E, tutaj, tutaj.
Zapytaj o drogę!
O, tu jedziemy, dobra, tu jedziemy, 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 jedziemy.
O, o, w dobrą stronę, dobrze, dobrze.
Patrzcie, tam są jakieś wiatraki, dobra, podziwiamy, ale jedziemy do centrum Dubaju!
Let's go do
Woohoo!
Dubaj, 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 Dubaj!
miasta!
Zasuwamy! I wjeżdżamy na autostradę, tu jest autostrada, musimy dojechać do hotelu.
O, tylko ostrożnie, SmileSlow.
Patrzcie, tutaj pisze city, czyli miasto, tutaj będzie miasto i do miasta musimy dojechać. I mówić po angielsku, no
Do samego centrum.
Po angielsku?
bo w Dubaju się mówi tak, po angielsku albo po arabsku, więc no, no będzie trzeba, ciężko się będzie
A co jak nie potrafię?
Ja umiem hello, hello!
dogadać. Ej, patrz, tam są budynki, jest tam! <gasps> Największy budynek to Burj Khalifa.
Ja! Co to jest?
Co? To jest do kosmosu?
Patrzcie, patrzcie, to są największe budynki na świecie. Będziemy
Wow!
Ale ogromny.
naprawdę tutaj świetnie się bawić.
I my tam wejdziemy na górę?
Jedziemy! Juhu! Tak, będzie naprawdę super. O nie!
Ale gorąco.
O, wpadłem w poślizg!
Wow, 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 wow! Co się
Wow, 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 wow!
Ej!
dzieje?
Wpadłem w jakiś poślizg w ogóle.
Ostrożnie.
Musimy być
Ja nie mogę.
Dobra, musimy skręcić tam w prawo zaraz, czekaj.
ostrożni.
O, przyspieszyło mnie speed!
Ło, co to było?
Wow! Co to
Wow, wow!
O, ale przyspieszyło!
było?
Ale szybko
Przyspieszenie.
Ale ekstra!
jechaliśmy, czekaj. Musimy tu skręcić w prawo. Dobra, skręcamy w prawo.
Dobra,
I
Dobra,
skręcamy.
jedziemy do
Brawo!
jesteśmy.
największego budynku na świecie. Ja kupiłem apartament, słuchajcie. Tutaj będziemy mieszkali przez jakiś czas. Dobra, aż, aż, aż pieniądze nam się skończą.
O ja tutaj?
<laughs> Dobra, o, teraz musimy przejechać.
Czyli ile będziemy tutaj?
Dobra, tutaj skręcamy, czekaj, dobra, o,
Dobra, jedź.
Okej. Ej, tu są jakieś ławki, dobra.
parkujemy i wychodzimy. Dobra, a wy widzowie zostawcie łapeczkę w górę, bo my będziemy wszyscy sprawdzać łapeczki i wejdziemy do Burdż Khalify.
Tutaj.
Patrzcie, to jest największy budynek na świecie. Kliknijcie tyle łapeczek, ile ten budynek taki. Będziemy sprawdzać. O, lunetą sprawdzimy. Weźcie lunetę.
O, wszystko sprawdzimy, właśnie.
Dobra, lunetę biorę.
Będziemy sprawdzali. Niko wszystko zobaczy. Niko, po, weź tutaj zobacz, no, lunetą.
Dobra, dobra, patrzę.
Tutaj na mnie spójrz. <laughs> O, Niko będzie wszystko patrzył.
A, dobra, sorry.
Kto kliknął łapeczkę, on będzie wszystko sprawdzał swoimi krzywymi oczami.
Ja na was patrzę.
<laughs> No widzowie, klikajcie łapeczki teraz i subiki, kto by mógł, z góry dziękuję, a my wszystko zobaczymy. Będziemy tutaj przeglądali. Dobra, idziemy, wchodzimy do największego budynku, Burdż Khalifa!
Dawajcie do środka, idziemy!
Ale wysoki on jest.
Największy budynek na świecie. Tutaj są apartamenty, tu jest hotel, tu jest basen, tu jest wszystko.
Ej, jak tu jest
Wszystko w jednym budynku?
Tu jest bardzo luksusowo, to jest najdroższy budynek, największy, najlepszy na świecie.
luksusowo, wow!
Idziemy do środka.
Wow,
No to
O, jest!
i tu będziemy spali.
idziemy.
Jest już nas tutaj kelner, to jest szofer tak jakby. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry!
Dzień dobry,
Dzień
Dzień
dzień dobry.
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 On już gada.
Witamy.
Dzień doberek, witamy, tu jest winda i musimy z nim porozmawiać, ale on chyba nas nie rozumie. Ej, coś tutaj pokazuje rączką, ale nie... Ej, musimy po angielsku.
Czy pan nas rozumie? Hello,
Po angielsku.
Hello.
hi, hi.
Hello, hello.
Hello, hello, my name is Chris, is SmilesLow, my name is... Uh, I, I'm, I...
Y, I, I am Lumi.
Uh, I am Mike. Ich bin Mikey.
I have... I have friends, uh, my uh, country is Poland.
Ja mu powiem, ja mu powiem, ja mu powiem. Ja chcę do góry, do góry.
<laughs> Ej, on nas, ej, on jest nas nie rozumie, może po jakoś
Tak, up.
Góra, mountain,
arabsku.
Chyba tak.
góra, góra.
E, tak, I need, I need to enter winda, winda, jak wejść? Jak,
Jest, góry, góry, zako
Window, yes, yes.
Góra, góra.
zakopane, zakopane.
jak się z nim dogadać, ty?
Understand?
E, ej, on, on chyba nas nie rozumie, wiecie?
Giewont.
Halo, halo, rozumie nasz pan?
Proszę pana.
Salabululu, kalakasing wadaki, gulu gulu gulu, krikita papu tututu, sinka bulu tutal hahapi kita sirti, priti titi, wada bada.
Eee, co on powiedział?
Nie, no ja nic nie rozumiem.
<laughs> Ja w ogóle nie rozumiem, ej, nie rozumiem tego języka, przyjaciele, rozumiecie to w ogóle?
Ja też nie.
Ja nic nie,
Nie,
Nic a
ja
nic a
nic.
nic nie
nic.
Ej, ja nie rozumiem, co w ogóle powiedział.
rozumiem, ani trochę.
Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co on powiedział. Kto zgadnie, ten wygrywa.
Pomóżcie nam.
Pomóżcie nam, bo może ktoś zna ten język. Ej, na pewno widzowie znają. Widzowie znają wszystkie języki. Weźcie się,
Właśnie.
Oczywiście, że tak.
spytajcie się wszystkich, co on powiedział. Kto zgadnie, ten wygrywa. Co on do nas gadał, bo ja tego nie wiem. Dobra, dawajcie, musimy wejść jakoś na górę. Wej, wchodzimy tutaj, klikamy w tą windę. Dawajcie, wszyscy klikamy w windę.
Tak, wszyscy do windy.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dawaj do windy.
Klikamy w windę wszyscy, trzy, dwa, jeden, wchodzimy! I wchodzimy! Jesteśmy w apartamencie naszym!
Uuu.
Przyjechaliśmy windą,
Wow.
O, ho, ho.
zobaczcie, windą do góry, dlatego że tutaj musimy jeździć windą. Po schodach, jakbyśmy wchodzili, no to to by nam zajęło godziny. Ale tutaj
Albo i tygodnie.
O, no tak, rzeczywiście długo.
jesteśmy, patrzcie, jaki widok mamy nad chmurami!
Jo.
O!
My jesteśmy tak wysoko.
Wow! Ale super piękny widok. Zobaczcie, jesteśmy tak wysoko, nawet jeszcze wyżej niż te budynki tam, które są. Patrzcie, tu są chmury! Ja!
Najwyżej
Uważajcie, nie
Wow.
jesteśmy.
spadnijcie.
Uważajcie, żeby nie spaść.
Ja! <gasps> Jak wysoko! O, ale jo!
Ja nie chcę patrzeć w dół
Ej, a tam jest w ogóle basen.
Ja!
Ej, do basenu też pójdziemy popływać, tam są fontanny.
nawet.
Bo właśnie w, w Dubaju są fontanny, które tak strzelają wodą.
A może skoczymy stąd? <laughs>
I tutaj mamy pustynię, patrzcie, a ten, ten budynek w ogóle jest na pustyni!
Co jest?
<laughs> Na pustyni, patrzcie, ten budynek, to całe miasto Dubaj powstało na pustyni, dlatego że obok mamy pustynię, a tutaj mamy wielkie miasto dubajskie.
Wow!
To słuchajcie, to jest najlepsze miasto i tutaj spędzimy najlepsze nasze chwile, będziemy się świetnie bawić. Oglądajcie do samego końca.
Tak jest!
Dobra, zaczynamy od apartament.
Zobaczmy nasz apartament.
Zobaczmy nasze mieszkanie w Burdż Khalifie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Okej, mamy tutaj biurko, mamy tutaj krzesełka fajne, ale duże. To jest bardzo duży apartament, możemy sobie usiąść. O, i nawet jechać. Ej, patrzcie, jeżdżę sobie.
Co?
Ej, ja też chcę!
Co jest?
<laughs> Ej, ej, ja jeżdżę sobie normalnie na krześle, ale co za krzesło.
Jadę!
Ja też jadę.
<laughs> Ale super.
Ale ekstra.
O, lodówkę mamy, ile żarcia! Ej, patrz.
Olda mu uzupełnili zapasy.
Woda, ketchup.
Wow, ile pyszności.
Jo, ej, dużo mamy żarcia.
Nawet ciasto jest na górze.
O, i tutaj mamy kolejny stół, wersalkę, ale super tu jest. I co to jest? <gasps> Wielka szafa! I jaka duża.
I mamy tu już ubrania?
No, normalnie mamy ubrania tutaj przygotowane i mamy już gotowe, możemy też się nosić e, takie białe szaty, nie? Ale te szafy, patrzcie, jakie są duże, one są dwa razy większe normalnie niż w Polsce.
Normalnie do sufitu.
Ja, ale fajnie, dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Chodźmy na drugą stronę tutaj, zobaczmy, mamy
Właśnie, jakie tu są pokoje jeszcze?
Uuu.
łóżko, jakie duże łóżko!
Jakie ogromne!
Jakie wielkie!
Wow, ej, dobra, weź się ktoś połóż na to. Ja, o!
Ale ekstra.
O,
Co jest?
Ja też chcę!
O, jak super.
ale wygodnie! Hu, hu, hu.
Wygodne, wygodne, wygodne jest. Dobra, zobaczmy. Ej, co je? Nie no, serio. Trzymamy złoty ki... Nie.
Złoty kibel, ja nie mogę, ale jazda!
Złoty kibel!
Złoty kibel. Nie no, serio, czekaj, można otworzyć?
Kto wypróbuje?
Nie, no naprawdę. Ej, serio, złoty kibel. A on się spuszcza, patrz.
Ej, patrz, woda się spuszcza.
<laughs> Ale
Ej, słyszycie?
Złota toaleta!
jazda!
Normalnie tutaj woda się podnosi i się spuszcza, patrz. Ja.
Ale ekstra!
Złoty kibel, nie wierzę.
Jesteśmy jak królowie!
Ja cię kręcę, bo będziemy na kiblu złotym. <laughs> Mamy kosz.
Tak jest! Ja pierwszy, ja pierwszy!
Tu jest pustynia, dobra.
Super jest ten apartament.
Okej, zwiedziliśmy aż cały apartament, chodźmy na balkon jeszcze zobaczyć, zaraz sobie zjedziemy windą na dół. Chodźmy.
Jakieś atrakcje!
Zobaczmy, co mamy tutaj w tej skrzynce. <gasps> Elitry!
Co?
Ej!
Co?
Ej, te elitry są do latania, możemy lecieć na elytrach, przecież się lata w Minecrafcie, bierzcie! I...
Ej, my dostaliśmy od
Dobra, biorę.
Ej, założę, patrzcie!
hotelu?
Ej, mamy elitry, to my z... możemy zlecieć z hotelu normalnie, tutaj, w sensie z Burdż Khalify.
Mamy skrzydła normalnie.
I możemy zlecieć.
Ale ekstra!
Ja, dobra, dawajcie, polecimy tam w stronę miasta. Gdzie lądujemy? Może tam gdzieś lądujemy. Czekaj, gdzie lądujemy?
Będziemy za tobą.
Eee, gdzie lecimy? Gdzie lecimy? Tam jest...
Le lecę za tobą od razu.
Tam jest galeria. Ej, możemy polecieć do galerii, bo tam jest galeria.
Ej, ja chcę na zakupy. Ja lubię zakupy.
Dobra, to wylądujmy może... Czekaj, tam byśmy dolecieli do tego budynku?
Musimy
Może spróbuj...
No chyba.
spróbować.
Spróbujmy może tam dolecieć do tego budynku. Dobra, tu się gdzieś zatrzymiemy, tam, tam.
Dobra.
Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden.
Dobra, dobra.
Biegnijcie, lećcie, lecę!
Let's go!
Lecę!
Woo! Ale super!
Lecę! Przed siebie! Huhu!
Wow! Ej, dolecę, dolecę, dolecę.
Ale ekstra!
Patrzcie, doleciałem!
To jest!
Doleciałem! Jestem!
Lecę, SmileSlow, ja też będę i...
Dawaj! <laughs> Jak ty lecisz w ogóle?
Ało!
Jupi!
Lecę, lecę, lecę!
Udało się!
Nie!
Do...
Nie!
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 O!
Lumi, nie!
Nie dolecisz,
Lumi, nie!
O
Lumi,
Lumi...
nie!
Lumi!
Dobra, Lumi spada troszeczkę kawałek.
Jestem tutaj, nic mi nie jest.
Okej. Patrzcie, doleciliśmy z Burdż Khalify tego, patrzcie, to jest najwyższy budynek. O, ale ej, na czubku tam możemy wejść, na czubek. Ale tak jakbyśmy tam weszli, to byśmy widzieli cały wtedy Dubaj. Patrzcie, tutaj mamy wielkie budynki. Dobra, jesteśmy też na dużym budynku i to dalej jest wysoko. Patrzcie na tą autostradę, ile tu jest w ogóle... Yeah, ile tu jest dróg.
Oj, największe miasto na świecie normalnie.
Yeah, ile... No, to jest największe. Ej, patrzcie tam jeszcze. <gasps> Dubai Frame! Ej, to jest to takie złote Dubai Frame, czyli oni postawili taki prostokąt i normalnie to jest, tak się nazywa Dubai Frame. Ja. Ej, tam jest hotel!
Jaki tu jest piękny widok.
Chodźcie tu zobaczyć to!
Hotel z basenem tam jest u góry. Ja. Nie, dobra, ej, gdzie lecimy? Gdzie lecimy, przyjaciele?
Niko jest nad chmurami, Niko!
Jestem w chmurach!
O, <laughs> Niko tam u góry.
Niko, złaź!
Dobra, ej, dobra, weźmy, musimy gdzieś polecieć. Czekaj, lecimy do galerii.
Ja bym chciała na shopping, nie byłam tutaj jeszcze nigdy na zakupach.
Dobra. Do galerii!
Let's go!
Ała! O, wow, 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 wow!
Wow, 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 wow!
Ostrożnie!
O, dobra, jest!
Juhu!
Okej, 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 lądujcie, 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 tutaj, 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 tutaj! Wylądowałem idealnie!
Lądujemy!
Ląduję! O!
Ja, ej, pięknie! Wylądowałem obok szejka!
Samalahala, hiliha, heha, samakala, pukul, kulu, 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 kulu,
Eee, co on powiedział?
Eee,
Co to
Nie no, co on gada?
dzień dobry?
znaczy?
Ej, ja nic nie rozumiem, co on w ogóle powiedział? Ej, dobra, weźcie to przetłumaczcie, nie? Co on powiedział? Jakieś sama labada, kulu, pulu, ej, co, co on w ogóle? Nie, no nie, ja nie rozumiem tego
Co to są za słowa
Ja
języka i wy to
jakieś?
nic nie zrozumiałam, ani
rozumiecie?
Nic a
Nic a
słowa.
nic,
nic.
Nie wiem. Nie wiem, ja nic nie wiem, ja nic nie rozumiem.
zero!
Chyba on nas zaprasza, no nie wiemy, no to dobra, wejdźmy, wejdźmy do środka, wchodzimy,
Dobra, chodźmy.
Let's
Dobra,
wchodzimy,
go!
idziemy.
wchodzimy do środka, do największej galerii na świecie, dlatego że w Dubaju wszystko jest największe i tutaj mamy Dubai Mall, to się tak nazywa, jest to największa galeria na świecie.
Uuu.
I nawet jest fontanna w środku galerii?
I nawet fontanna, tak, tak, i możemy iść tu na shopping, na
Uhoho.
Ale ekstra tu jest.
zakupy, na zakupy. Czekaj, ściągnę sobie elytrę.
Ej, czuję się jak w jakimś raju normalnie.
Elytrę sobie ściągnę, czekaj, o, dobra, ściągnę. E, dobra, i teraz możemy pójść na shopping, na zakupy do jakiegoś sklepu, ale do jakiego? Żebyśmy się tylko tu nie zgubili.
Do jakiego właśnie?
No właśnie, on jest ogromny.
Może tu będzie shopping. Halo, jest tu ktoś? Halo, może coś tu kupić? O, ciasto! Ej, dawaj, bierzemy.
Ej, dobra.
Dawaj, jemy ciacho.
<laughs> Ukradniemy ciasto i wszystko zjemy, dawaj, zjedz, zjedz, zjedz.
Pyszne, mniam, mniam.
<laughs> Ej, zjemy im wszystko za darmo, za darmo, bo to drogie, wiesz, to bierzemy.
Zjedzone wszystko. Tak, bierzemy za darmo, nikt nie pilnuje.
A co tutaj mamy? Jakieś książki? Uuu, żebyśmy się tutaj nie zgubili, to jest największa galeria.
Nie, książki.
Tak, ogromna jest.
Hmm. Tutaj może książki, a ja nie chcę książki. A możemy
To nie no,
Ja
tu wyjść?
książki to nie.
też nie chcę czytać książek.
Ej! Ej, możemy to rozwalić, możemy tutaj wyjść. Dobra.
To chyba nie było wyjście z SmileSlow.
To jest, wyszliśmy tyłem.
<laughs>
Eee, To jest po drugiej stronie. A tam jest nasz budynek, patrzcie, tutaj my mieszkamy. Tu będziemy spali w ogóle. Dobra, ale chodźmy może na drugą stronę przejdźmy. Patrzcie, tam są jakieś inne.
Dobra, biegniemy.
Jeszcze musimy pójść też do hotelu. Słuchajcie, to jest taki Burj Al Arab, najlepszy hotel siedmiogwiazdkowy i on jest najdroższy na świecie, nie? O, końcy.
To ile on ma gwiazdek?
Co?
Zobacz, jaka fura,
Siedem?
Dobra, ja mam kasę, będę płacił.
Rolls Royce!
Co, co? <gasps> Uuu, Rolls
Zobacz!
Ja.
Ale auto!
Royce! Jo, ej, dawaj, bierzemy.
Hu, hu, hu.
Ej, kradniemy.
Ej, ma ekrany z tyłu, zobacz, można oglądać z tyłu.
Ja! I nawet tutaj ma, patrzcie! Nawet ma ekrany z tyłu. Ej, wziąłem, patrz, usiadłem! <laughs>
Ej, dobrze.
O, ja też siadam.
Wsiadajcie!
Ej, ja też chcę jechać z wami!
Wsiadajcie, jedziemy, dawajcie, wsiadajcie. <laughs>
Ej, ale to jest czteroosobowe auto tylko.
O, o!
O, Majki zostaje.
Majki, na razie!
No co wy, nie zostawiajcie mnie.
Majki, na razie!
<laughs> Majki został!
Powodzenia!
<laughs>
No nie, ej.
<laughs>
No, ej, szukamy jakiegoś tego, może samochodu. Czekaj, może to jedziemy. Uuu, ej, czekaj, to jest zielone czy...
Dawaj, dawaj!
Ej, co to jest, zielone czy czerwone? <laughs> Jechać czy nie?
Nie mam pojęcia.
Ej, ej, to są trzy światła, co jest?
No jedziemy, Majki teraz dojedzie do nas. Jedziemy teraz tutaj, może do jakiegoś hotelu pojedźmy. Albo do Dubai Frame.
Dobra.
Tu możemy pojechać. Jedziemy teraz w prawo.
Musimy wszystko zwiedzić!
Wow, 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 wow. O nie, nie w tą stronę, gdzie ja przyjechałem. <laughs> Ja cię kręcę.
Wow!
Przeskoczyłeś przez jakieś ogrodzenie!
Dobra, jedziemy teraz tu, ale Rolls Royce jako tu zasuwa, jakie to szybkie jest.
Jak brzmi!
Ej, poleć, poje, jedźmy tam tutaj, do e, Dubai Frame.
Brrr.
Dobra, weźmy tutaj może.
Dobra.
Czekaj, tutaj ja nie wiem, nie damy rady, musimy przejść z buta. E, pff, nie, nie damy rady.
Buta.
Musimy iść tutaj z buta, bo nie przejdziemy na drugą stronę. <laughs> Tylko uważajcie, żeby na nikt was nie...
No dobra.
Ale...
Ej, bo ja tu spadnę, jak ja tak będę skakał.
Czekaj, dajcie bloki jakieś, musimy się posadzić do góry, żeby tam przeskoczyć. Patrzcie, jaki to jest hotel zawijany. Ja cię kręcę.
Mam bloki.
Ja, dobra, dawaj, o, dobra, postawiaj, dobra. I teraz tutaj musimy przejść, dobra, ostrożnie.
A, bo tu trzeba też się wybudować.
Uważaj, żeby tu nie wpaść, bo my tu wpadniemy. Uważajcie na auta. <laughs>
Trzymajcie się!
Buduję powoli.
Dobra, dobra, buduj, buduj, okej.
Dobra, jest.
Idziemy! Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Przechodzimy szybko przez jezdnię, biegnijcie!
Ej, żeby nas nic nie potrąciło!
Szybko, szybko, żeby nikt tutaj nie jechał!
Okej, teraz...
<laughs> Szybko!
I przechodzimy tutaj dalej na drugą stronę, dobra. I teraz tutaj jeszcze zbuduj, okej, dobra, idziemy.
Tak jest.
Tylko, o, żebyśmy tu
Wow, ale
Tutaj już można chyba wejść
nie spadli.
przygoda tutaj jest.
normalnie.
Okej, dobra, idziemy teraz tu, chodźcie, wskakujemy tutaj do góry.
Let's go, tylko uważajcie na siebie.
To już jest chodnik, więc możemy iść chodnikiem. O, i kasę zbieramy, tu kasa w
O, chodnik
Dobra.
ogóle jest. Ej,
normalnie.
Kasa,
Ej, tu jest
oni, oni, oni są
kasa, kasa.
kasa na ulicy?
tacy, ej, oni są tacy bogaci, że oni normalnie kasę rozrzucają. Ja, ty.
Ej, pozbierajmy to wszystko!
To jest.
Normalnie do Dubaju warto, warto pojechać, bo normalnie kasę tu rzucają, patrz.
Bierzemy wszystko.
Zobaczcie! Woo!
Ja, ale fajnie.
Niko, ile ty kasy uzbierałeś?
Ile
No
Ale jaki
kasy.
dużo.
chodnik jest gorący.
Ale zobaczcie na to, widzowie, teraz wejdziemy na Dubai Frame, taki bardzo wielki prostokąt. On jest złoty i tak jak poduszka Smilandia. Ej, właśnie, on jest takiego koloru jak moja poduszka. Słuchajcie, poduszki Smilandia są dostępne na moim sklepie i wiele więcej, nawet czapeczki i uwaga, patrzcie na to, kostka do ułożenia. Jestem, jestem ciekawy, czy dalibyście radę ułożyć tą kostkę, czy może już ułożyliście. Tutaj są nasze postacie dookoła, patrzcie. I trzeba tak ułożyć, żeby były nasze twarze, ale to nie jest takie proste. I do tego jeszcze wróciły, patrzcie na to, słuchawki! Słuchawki SmileSlow Team! Wreszcie możecie posłuchać sobie ulubionych piosenek, założyć i posłuchać. O, ja sobie założę tutaj fajnie <laughs> na, na ten, na czapkę <laughs> i będzie, o, teraz lepiej słyszę ty, bo to też słuchawki są na Bluetooth, na kabelek i na Bluetooth. A my teraz wchodzimy, dawajcie na Dubai Frame!
To jest zrobione ze
Jak to wygląda w
Dubaj
złota?
ogóle?
Frame.
Ja, o, jest tutaj szejk. Szejki stoją zawsze tutaj. Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Welcome, welcome, hello, hello,
Hello,
Tak, dzień dobry, dzień
hello, hello.
hello.
dobry.
Dobra, gdzie tu się wchodzi? Gdzie tu się wchodzi na samą górę?
Którędy do schodów?
Musimy tutaj znaleźć albo schody, albo windę.
Gdzie są schody?
Windę, może windą.
Tak, windę chyba lepiej, ja wolę windę.
Bo to jest tak wysokie. Czekaj, gdzie tu jest wejście? Yy,
Ej, nic nie widzę
Ogromne.
ja
Hmm, tu nic
tutaj.
cię kręcę, musimy, musimy gdzieś znaleźć wejście, ale gdzie to jest?
nie ma.
Może tutaj? Nie, tutaj nie.
Ukrywają gdzieś przed nami.
Rozglądajmy się.
E, schody gdzieś tutaj powinny być, albo winda. Czekaj, może tutaj. Ej, on wie? Halo, gdzie jest winda? Halo?
Halo, panie!
On pewnie wie.
Halo, on, on, on złożył ręce tutaj.
Schody winda, schody winda.
Ej, welcome to Dubai Frame. E, architektura jest taka super, bla, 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 ale ja nic nie rozumiem. <laughs> Czekaj, gdzie to jest? Tutaj może? Czekaj, może z tej strony?
Może na zewnątrz?
W środku nic nie ma, słuchajcie, sprawdziłem.
Yy. Czekaj, może to rozwali... Mm, a, rozwalam to! Czekaj.
Ja chcę tu wejść do środka,
Smajslow, nie wkurzaj
E, ja tu
no.
się!
chcę wejść, ja też chcę wejść tutaj.
Puśćcie mnie tutaj. Aaaa!
Majki, musimy tu wejść, tutaj przecież musimy tu wejść. O dobra, weszliśmy, jesteśmy w środku!
Ale wysoko!
Jesteśmy w środku, weszliśmy, jesteśmy bardzo, bardzo wysoko i jesteśmy w Dubai Frame, największym prostokącie na świecie. Ale tutaj fajnie jest. Czekaj, możemy to rozwalić? Czekaj, rozwalę to. U, ups, dobra, ostrożnie, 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 czekaj, wezmę to, rozwalę, żeby to spadło.
Uwielbiam prostokąty! Tak, uwa uważaj na to, SmileSlow.
Dobra, okej, spadło, czekaj, wycho- wychylę się.
E, Nie, nie spadnij!
<gasps> Jak wysoko! Ej, patrz, to leci tam!
Jaki tu jest widok!
Wow!
Yeah, ale to jest wysokie. Ej, ale patrz, ten budynek jeszcze jest wyższy tutaj u góry, albo ten w ogóle. Ale tu grzeje.
Ja.
Na którym my piętrze jesteśmy?
Jest mega, mega gorąco tu jest. Mega gorąco.
Im wyżej, tym cieplej jest.
O, ale ciepło, ale ciepło. Patrzcie, słońce tak świeci. Dobra, i chodźmy, może polecimy na elytrach. Ej, możemy polecieć na elytrach.
Aż
O, dobra.
Weźmy, weźmy elitry, załóżmy elitry i polecimy dalej.
skwierczy. Dobra, świetny pomysł.
Gdzie lecimy?
Gotowe.
Może na tem? Albo czekaj, tu może dolecimy? Ej, tam jest basen chyba. Daj, spróbujmy. Uwaga, lecimy i...
Dobra, to na
Dobra.
E,
basen.
Do basenu!
biegnę! Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Uuu, dobra, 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 dobra.
Jupi!
O, czekaj, próbuję, próbuję, próbuję.
Juhu!
Dawaj, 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 dawaj!
A! Eee, troszeczkę kawałek. Ojej, jestem wyżej.
O, mi się udało!
A gdzie jesteś? Jesteś u góry?
E, wyżej, jestem nad tobą, SmileSlow!
Dajcie mi jakieś bloki, muszę się podsadzić do góry. O, jestem w środku gdzieś. Patrz, wylądowałem.
Dawajcie bloki szybko.
Ale muszę wejść do góry, bo ja nie mam bloków. O nie, nie mam bloków, żeby się podsadzić po prostu. Ja.
Idziemy po ciebie, SmileSlow.
Bo tu, słuchajcie widzowie, tu się bardzo długo chodzi. Jakbyśmy chcieli tak chodzić, to e, tutaj, wiecie, no to są budynki takie wysokie, że łocie kręcę. Czekaj, daj mi tu. O, daj mi, o, widzę cię.
No, rzucamy ci. Widz, tutaj ci rzucamy, dawaj głębiej tutaj wejdź.
Czekaj. A, piasek spadł, no nie. <laughs>
Tu, SmileSlow, masz za sobą.
Czekaj, gdzie, gdzie jest za sobą? A tu jest, dobra, dobra, mam, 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 mam.
Za tobą, za tobą, tak.
Ale tylko dwa, no nie.
Nie no, więcej damy, czekaj.
Dobra, daj, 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 daj więcej, daj więcej, daj więcej, daj więcej, dobra, dobra, teraz tutaj.
Masz. Leci.
Okej, mam, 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 dobra, dobra, dobra. No pięć bloków, no nie wytrzymy, no dawajcie, no, więcej. Dobra, wziąłem bloki i teraz się podsadzam do góry, podsadzam się do góry, do góry, do góry, do
Dawaj do
Dawaj,
góry, do góry, do
nas!
SmileSlow, do
No
góry, do góry, do góry.
nas.
Jestem, dawajcie do góry, do góry, do góry, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, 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 wyżej.
jesteś. Jeszcze wyżej.
Dobra.
Tak, tutaj będziemy wysoko, budujemy się wszyscy do góry, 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 wysoko, wysoko i...
Dobra, lecimy!